Cześć, nazywam się Michał Szymański i witam Cię w moim podcaście. Dlaczego warto mówić o pewności siebie? Wielu z nas doskonale zna to uczucie wewnętrznego paraliżu. Masz pomysł, czujesz ekscytację, jesteś o krok od działania, ale wtedy pojawia się głos w twojej głowie. A co jeśli się nie uda? Co pomyślą inni? Może jednak nie jestem wystarczająco dobry? Ten podcast powstał po to, by pokazać, że pewność siebie to nie cecha wrodzona, ale umiejętność, którą można trenować, dokładnie tak jak mięśnie. I że strach przed ryzykiem nie musi oznaczać porażki, tylko może stać się siłą napędową do zmiany. Brak pewności siebie nie bierze się znikąd, często jest efektem wieloletniego wewnętrznego dialogu, który był karmiony przez porównania z innymi, niekonstruktywną krytykę ze strony otoczenia, brak wsparcia w dzieciństwie czy wczesną porażkę, którą zostawiła emocjonalny ślad. Lęk przed ryzykiem natomiast to mechanizm obronny. Nasz mózg jest biologicznie zaprogramowany do unikania bólu, porażki i odrzucenia, dlatego woli zostać w strefie komfortu, nawet jeśli ta strefa jest dla nas szkodliwa lub dusząca. Wiele osób utożsamia pewność siebie z arogancją lub przebojowością. Tymczasem prawdziwa pewność siebie to wewnętrzne przekonanie, że poradzę sobie, niezależnie od wyniku. To nie jest wiem, że wygram, ale raczej nawet jeśli przegram, przetrwam i pójdę dalej. Jak trenować pewność siebie? Po pierwsze, zmiana wewnętrznego dialogu. To od niego wszystko się zaczyna. Nasze myśli mają moc. To, co do siebie mówisz codziennie, tworzy twoją tożsamość. Jeśli przez lata w twojej głowie dominowały komunikaty typu nie dam rady, inni są lepsi, co jeśli się ośmieszę? To trudno oczekiwać, że nagle poczujesz siłę do działania. Praktyka polega na zastępowaniu sabotujących myśli wspierającymi. Zamiast na pewno pójdzie coś nie tak, mów teraz poradzę sobie, nawet jeśli będzie trudno. Zamiast nie jestem wystarczająco dobry, to powiedz uczę się i rozwijam. Każdego dnia jestem lepszy. Zamiast co inni pomyślą, pytaj, a co ja o sobie myślę? To nie jest łatwe, ale regularne korygowanie myśli to trening mentalny, który z czasem staje się nowym nawykiem. Po drugie, rytuały, które wzmacniają pewność siebie. Codzienne drobne rytuały mają olbrzymią siłę, ponieważ wysyłają do naszego umysłu sygnał. Jestem gotowy, jestem w mocy, dam radę. Poranny rytuał mocy. Wstań wcześnie, daj sobie 10 minut na głęboki oddech, kilka afirmacji, zapisanie 3 rzeczy na kartce, z których jesteś dumny. To przełącza twoje myślenie z braku na obfitość. Ruch fizyczny. Nawet 10 minut dziennie zwiększa poziom dopaminy i endorfiny, co przekłada się na wyższe poczucie własnej wartości. Planowane mikroakcje. Ustal sobie jeden cel dziennie, który cię lekko stresuje, ale nie przeraża. Małe zwycięstwa budują fundament odwagi. Po trzecie, odporność na opinie innych. Najtrudniejszy, ale kluczowy krok. I jednym z największych wrogów pewności siebie jest uzależnienie od akceptacji i oceny z zewnątrz. Ludzie i tak będą cię oceniać, niezależnie od tego, czy robisz coś odważnego, czy siedzisz cicho. Więc skoro nie da się tego uniknąć, lepiej być ocenianym za to, kim jesteś naprawdę. Silna tożsamość rodzi się wtedy, gdy opierasz swoje działanie nie na tym, co powiedzą inni, ale na tym, co ty uważasz za słuszne. Zadaj sobie jedno ważne pytanie. Czy wolisz być akceptowany za maskę, którą nakładasz, czy może czas najwyższy pokazać twoją prawdziwą twarz i przyciągnąć ludzi, którzy cię naprawdę rozumieją? Pewność siebie nie jest punktem, do którego się dochodzi. To proces, styl życia i codzienna decyzja, by być sobą. Nawet gdy się boisz, nawet gdy nie masz gwarancji sukcesu. To nie oznacza, że strach zniknie. Oznacza, że przestaniesz pozwalać mu kierować swoim życiem. Na koniec zostawię Ci jedno zdanie, które może stać się Twoją mantrą. Odwaga nie polega na braku lęku. Odwaga to działanie mimo lęku. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Jeśli ten odcinek coś w Tobie poruszył, podziel się nim ze swoimi znajomymi. Zostaw w komentarzu po sobie znak. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się mocno i bądź sobą.